Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale pokażę Wam przegląd lekkich elektryków do jazdy po górach. To będzie jak zwykle ostatnio nasze top pięć z kolekcji na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. No i warto sobie powiedzieć, że taki lekki rower elektryczny to jest fajna opcja, dlatego że on łączy zalety e-bike'a z tym, co oferuje zwykły rower. Czyli jednym słowem możemy sobie wziąć taki rower, pojechać na dłuższą wycieczkę, mniej się zmęczyć, wjechać więcej razy na górę, zjechać więcej zjazdów, a jednocześnie dzięki temu, że taki rower jest lekki, no to on w prowadzeniu daje więcej flow, daje więcej takiej lekkości, którą ma zwykły rower, czyli jakby są to rowery, które starają się dać riderom takie same wrażenia i przyjemność z jazdy jak zwykły rower, a jednocześnie pomóc im podjeżdżać, pomóc się mniej zmęczyć. Dzięki temu, no to jest prosta sprawa, nawet na urlopie jak się pojedzie, no pojedź sobie trzy cztery razy dni po górach z rzędu. To jest trudne, a mając e-bike'a jest to dużo prostsze. Fajna opcja, moim zdaniem jest to bardzo ciekawy segment rowerów, szczególnie dla takich riderów powiedzmy jak ja, którzy cenią sobie lekkość normalnego roweru. I żeby to osiągnąć, zawsze są tam wyszukane konstrukcje, zaawansowane materiały, dopracowane systemy zawieszenia, no i fajne, lekkie silniki. Ten segment się bardzo rozwija, pojawia się mnóstwo nowych, ciekawych rowerów i z mojego punktu widzenia to, jest, to nie jest jeszcze koniec, tak? To będzie jeszcze się dalej rozwijało, ale już dzisiaj jest sporo ciekawych rowerów i właśnie pokażę Wam taką naszą top piątkę. Lecimy! Na początek Trek X E dziewięć siedem to jest trailowy full ze skokiem sto pięćdziesiąt milimetrów z przodu i sto czterdzieści milimetrów z tyłu, który ma duże koła dwadzieścia dziewięć cali, oczywiście rama jest karbonowa, no i jest tutaj jedna pewna duża rewolucja. Jest tutaj silnik firmy T Q, model H P R pięćdziesiąt i Trek był pierwszym producentem, który ten silnik zastosował, a ten silnik naprawdę zmienia bardzo dużo w rowerze. Ja zresztą miałem okazję osobiście testować ten sprzęt. Nie wiem, czy w momencie publikacji tego filmu będzie już jego test na YouTubie, czy nie, natomiast jest ten film już nagrany i gotowy. Na pewno tak szybko jak się pokaże, będzie w prawym górnym rogu waszych monitorów. Koniecznie sobie sprawdźcie, co ja o nim myślę. Ja byłem tym rowerem mocno zachwycony. Jest to rower cichy, naprawdę dosyć naturalny, jeżeli chodzi o jakość podawania wspomagania, no i fajnie się prowadzi. Oczywiście nie liczcie na to, że to jest rower, który totalnie jeździ tak jak zwykły rower bez silnika, ale na pewno jest to elektryk, który zrywa mocno z tym, jak zachowują się zwykłe elektryki. No i naprawdę dla osób, które cenią sobie jakość jazdy, możliwość gdzieś tam podskoczenia, wykonania jakiegoś fajnego, agresywnego manewru, no to tego typu rowery to jest przyszłość. Bardzo fajna propozycja, a wersja dziewięć siedem, którą Wam tutaj pokazuję na monitorze, to jest sprzęt, który jest oparty o zawieszenie. Z przodu mamy Fox Rhythm trzydzieści sześć, z tyłu Fox Float X z linii Performance, tak żeby było jeszcze jasne, bo to jest ważne akurat w Foxie. Napęd to jest mieszanka Deore X T i grupy S L X. Koła są akurat aluminiowe, no i tak zestrojony rower waży około dziewiętnastu kilogramów, a kosztuje między czterdzieści cztery a czterdzieści chyba sześć tysięcy złotych, powiedzmy około czterdzieści pięć. Ja celowo mówię około, dlatego że cena się różni chyba w zależności od malowania, tutaj nie jestem akurat pewien, natomiast liczcie się, że to jest wydatek około czterdziestu pięciu tysięcy złotych.
O tym w sumie jeszcze nie powiedziałem, ale silnik T Q ma moment obrotowy, maksymalny moment obrotowy pięćdziesiąt niutonometrów oraz baterię o pojemności trzysta sześćdziesiąt watogodzin. I powiem Wam szczerze, zaskoczyło mnie, jak dużo to pięćdziesiąt niutonometrów daje, że naprawdę to jest spore wspomaganie i tak naprawdę, no, jeżeli ktoś ma jakąś tam, jakiś minimalny poziom kondycji, to myślę, że będzie dla niego to wystarczające, żeby spokojnie pojeździć nawet po dużych górach, po ciężkich, stromych podjazdach, trudnych technicznie. Kolejny model to Orbea Rise M dziesięć. To jest ponownie bardzo podobna konstrukcja, jeżeli chodzi o te takie cechy podstawowe, tak? Duże koła, trailowy full, sto czterdzieści milimetrów z tyłu, sto pięćdziesiąt z przodu, czyli idealny rower, żeby pojechać i dłuższą górską wycieczkę, i mocniej poszaleć sobie gdzieś tam po trailach. Zbudowany nieco inaczej, dlatego że tutaj jest silnik Shimano E P osiem R S, to jest jakby taka lżejsza wersja silnika E P osiem, który normalnie jest, tak jak powiedziałem, i cięższy, ale też mocniejszy, bo wersja R S ma sześćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. No i z ważnych kwestii Orbea jest rowerem, który jest bardzo lekki, dlatego że topowa jego wersja waży piętnaście przecinek dziewięć kilograma i wydaje mi się, że Orbea to już w wielu kategoriach rowerów, nie tylko elektryków, ale też zwykłych fulli, jakby ma niesamowicie rozbudowaną technologię, jak zrobić lekkiego fulla. Nie wiem, czy to chodzi o produkcję wahacza, ramy, czy wszystko razem, włącznie z fajnym materiałem, ale naprawdę fulle Orbei są po prostu bardzo lekkie i podobnie właśnie jest też z tym Rise'em. Akurat ta wersja będzie nieco cięższa, bo to nie jest topowy model, a nie znalazłem na stronie internetowej, jaką ma masę, ale spodziewam się, że pewnie nie jest to więcej jak osiemnaście kilogramów. Trochę strzelam, ale tak z doświadczenia na to patrzę. Jeżeli chodzi o zawieszenie z przodu, Fox trzydzieści sześć Float Factory, na Kashimie, tak jak widzicie, więc jest to fajny widelec. Z tyłu Fox Float X Factory, no i tak zestrojony rower kosztuje czterdzieści trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Bateria, tego jeszcze nie powiedziałem, fabrycznie to jest trzysta sześćdziesiąt watogodzin. No i to jest ta opcja dla osób, które chcą mieć rower lekki. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje mieć rower, który da mu większy zasięg i szuka takiego modelu, to jest też opcja wybrania sobie baterii pięćset czterdzieści watogodzin. I tutaj ta bateria będzie na stałe zamontowana w ramie, bo na przykład w Treku też jest opcja dać sobie extender baterii, ale wtedy on będzie już montowany na zewnątrz w miejsce koszyka bidonu. Dwa pierwsze rowery, które Wam pokazałem, to były elektryki, które jakby od początku do końca zostały zaprojektowane jako lekkie rowery elektryczne. Natomiast teraz Wam pokażę rower, który jest zbudowany według innej filozofii, ale naprawdę też jego masa jest imponująco niska. To jest Bulls Sonic Evo A M S L jeden. Ponownie trailowy full, sto czterdzieści z tyłu, sto czterdzieści z przodu, duże koła. Natomiast tutaj mamy już normalny, mocny silnik Shimano E P osiem, czyli silnik z momentem obrotowym, maksymalnym momentem obrotowym osiemdziesiąt pięć niutonometrów. Do tego dużą baterię. Pojemność akumulatora w tym rowerze to aż siedemset pięćdziesiąt watogodzin. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że to jest normalny rower elektryczny, który ma wszystko to, co te ciężkie elektryki, a jego masa ma nie przekraczać według producenta dwudziestu kilogramów. I oczywiście takich rowerów na rynku jest trochę. Jest takich, które gdzieś tam dobijają do tej granicy dwadzieścia. Natomiast nie, Nie zawsze ją łamią i to jest ważne. Natomiast Bulls zapowiada, że tak, że ta granica jest złamana. Oczywiście nie mamy tutaj tego roweru, nie zważyliśmy go. Wierzymy producentowi, jeżeli chodzi o jego zapewnienia. No i to się oczywiście udało osiągnąć dzięki temu, że ten rower ma absolutnie topowe wyposażenie, topowe komponenty. Rama oczywiście jest karbonowa, bez tego by się nie udało tego osiągnąć, ale dodatkowo jest pełna grupa X X jeden, Eagle A X S, karbonowe, Maviki Crossmaxy X L R. No wszystkie komponenty z górnej półki, tak naprawdę wszystko po to, żeby ten rower jak najbardziej odchudzić. W takiej konfiguracji on kosztuje około czterdzieści osiem tysięcy złotych, to jest w zależności od kursu euro, bo jego cena to jest dziesięć tysięcy dwieście euro. I powiem Wam szczerze, że oczywiście zawsze jest kwestia, do czego szukacie roweru, tak? Tamte pierwsze były y, typowo lżejsze i one były też y, lżejsze od tego, mimo że były gorzej wyposażone. Ten jest mocniejszy, ma też większy zasięg. Jest to taki bardziej typowy górski e-bike, ale też fantastycznie waży, więc tak naprawdę mówię, w zależności od tego, do czego szukacie roweru, ten bądź tamten będą dla Was bardziej odpowiednie. Myślę, że tamte pierwsze dwa modele są bardziej dedykowane do osób, które są czułe na jakość jazdy, na tego, jak rower się prowadzi, jak też skacze, jak jest dynamiczny między zakrętami. Ten będzie może trochę lepszy dla osób takich bardziej stonowanych w jeździe, bardziej turystycznych. Też szczerze powiedziawszy nie używałem tego modelu, ciężko mi jest powiedzieć, ale tak strzelam z góry, jeżeli chodzi o takie swoje doświadczenia. Na pewno fajna propozycja, no bo w budżecie, który jest podobny, mamy duży zasięg, mocny silnik i naprawdę fajne wyposażenie. Czwarty rower to jest jeszcze inny świat, dlatego że to jest model mocno różniący się i od tych pierwszych dwóch, i od tego trzeciego Bullsa. Scott Lumen E-Ride dziewięćset, który wygląda właściwie tak jak nowy Spark i wszystkie fulle, które są nowe w kolekcji Scotta, absolutnie zintegrowany nie tylko silnik i bateria, ale też damper. Zwróćcie uwagę, tego dampera w ogóle tutaj nie widać. To jest rower, który ma mniej skoku, sto trzydzieści z tyłu i sto trzydzieści z przodu, oczywiście duże koła. I to, że jest mniej skoku, to sprawia, że będzie to rower, który na pewno prowadzi się bardziej w stronę down country, nawet takiego nowoczesnego cross country, aniżeli w stronę taką bardziej all mountain enduro, bo ten, na przykład ten Trek, jak nim jeździłem, to on naprawdę pozwala na dużo, na dużo w terenie. Tutaj mamy do czynienia z bardzo no, takim gotowym na ogromne skoki, ogromne jakieś kamienie, korzenie. Ten na pewno też jest sprawny w terenie, ale tak jak powiedziałem, no mniej skoku zawieszenia, inny, inny trochę typ roweru. Fajne jest to, że dzięki temu, że ma mniej masywną budowę, wszystkie części mogą być nieco bardziej odchudzone, chociażby wahacz nie musi być tak masywny jak przy dużym skoku, no to sprawia, że masa tego roweru jest bardzo niska, bo w tej wersji, to nie jest wcale topowa wersja, ten rower waży szesnaście przecinek trzy kilograma. No i uwaga, silnik to też jest T Q, także Trek był w tym pierwszy, ale Scott też sięgnął po tą jednostkę T Q H P R pięćdziesiąt, ponownie pięćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, bateria również trzysta sześćdziesiąt watogodzin, do tego Fox Performance trzydzieści cztery, z tyłu Fox ten taki typowo produkowany dla Scotta, czyli Newt, no i grupa G X, A X S. Tak zbudowany rower kosztuje czterdzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no i powiedziałem już wcześniej, no szesnaście przecinek trzy kilograma, rewelacyjna waga, ale będzie to sprzęt bardziej dla osób, które jeżdżą łatwiejsze trasy, może więcej po jakichś sztucznych single trackach, może po prostu po górskich trasach tak wycieczkowo typowo, nie tak ścieżkowo, agresywnie, bardzo ostro. Inny sprzęt, mega lekki i na pewno również godny uwagi. No i na koniec mam dla Was rower ze stajni Specialized, to jest S-Works Turbo Levo S L, czyli najlżejszy elektryk w kolekcji tego producenta. Rower ciekawy z dwóch powodów, dlatego że po pierwsze był to może nie jeden z pierwszych, ale no jeden z niewielu wtedy, albo właściwie bardzo niewielu, no tak, no prekursorów tego całego rynku lekkich elektryków, tak trzeba sobie powiedzieć jasno, bo ten rower w kolekcji już jest chyba trzy lata. A dlatego też jest ciekawy teraz, bo jest w bardzo dobrej cenie. O tym jeszcze będę za chwileczkę mówił. Na pewno mamy tutaj absolutnie topową konstrukcję, topowa karbonowa rama, silnik, który został zrobiony customowo dla Speca przez firmę Mahle, do tego bateria zintegrowana oczywiście z ramą, też specjalnie zrobiona pod ten model roweru. No i trzeba sobie powiedzieć, że jeżeli chodzi o parametry tego silnika i tego całego systemu wspomagania, to ten rower troszeczkę ustępuje tym wcześniejszym prezentowanym sprzętom, dlatego że mamy tutaj maksymalny moment obrotowy jedynie trzydzieści pięć niutonometrów, a bateria ma pojemność trzysta dwadzieścia watogodzin, co oznacza, że jeżeli chcemy mieć cały czas mocne wspomaganie, no to musimy automatycznie jeździć w tych wyższych trybach wspomagania, więc jasnym jest, że na tym rowerze jeżdżąc mocno po górach, pewnie bateria zużyje, zużyje nam się wyraźnie szybciej niż w tamtych rowerach. Natomiast czemu ja go w ogóle wziąłem pod uwagę? Zwróćcie uwagę, topowe zawieszenie, karbonowe koła, Eagle X X jeden A X S, Reverb A X S, no wszystko co najlepsze, jeżeli chodzi o wyposażenie. I teraz na ten rower jest promocja, bo jak patrzyłem w momencie nagrania tego filmu, jego cena to pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli niewiele więcej niż te wszystkie rowery wcześniej, za absolutnie najlepszy rower w kolekcji Speca, który też waży niewiele, bo około osiemnastu kilogramów. I teraz co ja sobie myślę? Fajna propozycja, natomiast ta cena nie wynika z niczego. Mi się po prostu wydaje, że wkrótce, być może już w tym roku, może w następnym, będzie nowa wersja tego roweru i po prostu Spec chce się tego swojego stoku całego pozbyć. Jeżeli ktoś z Was marzył o Specu, no to jest akurat dobry moment na ten rower. Natomiast tak jak powiedziałem, no znacznie niższy maksymalny moment obrotowy, co będzie skutkowało tym, że na tym rowerze będziemy musieli częściej piłować w najmocniejszym trybie, szybciej będziemy zużywali baterię i tak naprawdę ten silnik wydaje mi się, że jest takim, taką jednostką napędową, która po prostu sprawia, że dzięki niemu czujemy się, jakbyśmy jechali na zwykłym rowerze, który po prostu jest wyraźnie lżejszy od tego. To wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że w komentarzu zostawicie jakieś swoje typy, swoje pomysły na ciekawy, lekki górski rower elektryczny, bo zdaję sobie sprawę, że te top pięć jest fajne, ale na rynku jeszcze jest kilka innych godnych uwagi modeli. Ja mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał, dał Wam jakiś taki szerszy kontekst na ten cały rynek lekkich e-bike'ów. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie kciuka w górze, no i zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.